Bądź tu, tylko tu. Ale jak tego dokonać? Pomoże ci w tym to, co lubisz robić. Jeśli lubisz wykonywać jakąś czynność, to wystarczy, że zaangażujesz w to swoją uwagę i dzięki temu będziesz się wbijał w teraźniejszość, w tu i teraz. Bo z teraźniejszości wypływa właśnie ta radość, to spełnienie, to, co cię po prostu naprawdę raduje. Bo jak byłeś małym dzieckiem, zobacz, jak często przebywałeś w teraźniejszości. I dlatego tyle radości było w tobie, bo nie żyłeś w przyszłości, bo jeśli żyjesz w przyszłości, to się lękasz o swoją przyszłość. Jeśli żyjesz w przeszłości, to się smucisz, że coś straciłeś, czegoś nie zrobiłeś. A jeśli angażujesz swoją energię w teraźniejszość, to właśnie z teraźniejszości wypływa radość, spokój, doświadczenie, szczęście. Wystarczy, że przyjrzysz się małemu dziecku i zobaczysz, ile w nim jest tej radości. To dlatego, że ono angażuje swoją uwagę w teraźniejszość.